Cześć wszystkim. Wyobraźcie sobie samotną kobietę w zasypanej śniegiem szkole, odciętej od świata, gdzie mróz gryzie nie tylko skórę, ale i serce. Pewnej nocy, gdy wiatr wyje jak wilk, do jej drzwi puka tajemniczy mężczyzna z blizną, niosąc drewno i propozycję, która może zmienić wszystko. Co się stanie, gdy śnieg stopnieje, a plotki zaczną krążyć? Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i napiszcie, skąd oglądacie. Gotowi na zimową opowieść? Zaczynamy! W zimnej nocy, kiedy wiatr wył jak wilk na wzgórzach, Elżbieta Karpińska stała sama w opuszczonej szkole. Mróz gryzł jej serce bardziej niż skóra. Patrzyła przez okno na szalejącą burzę. Śnieg padał gęsto, zasypując drogi i pola, jakby chciał pochłonąć cały świat. Wiedziała, że szkoła jest jej jedyną nadzieją na przetrwanie zimy. Bez niej nie miałaby gdzie się podziać. Drewniane ściany trzeszczały pod naporem wiatru, a piec ledwo zipał, rzucając słabe, pomarańczowe światło na jej zmęczoną twarz. Elżbieta, kobieta po trzydziestce, z krótko obciętymi włosami i spracowanymi dłońmi, nosiła starą koszulę męża i spódnicę łatą na łacie. Jej oczy, kiedyś pełne życia, teraz odbijały pustkę, którą zostawiła strata. 5 lat wcześniej straciła męża, Tomasza, i dwójkę dzieci, które wyjechały do Katowic w poszukiwaniu lepszego życia. Została sama, z małą szkołą w wiosce na skraju lasu, gdzie uczyła dzieci z okolicznych gospodarstw. Zima była jednak bezlitosna. Drogi zasypane, dzieci przestały przychodzić, a zapasy topniały szybciej niż śnieg w piecu. Elżbieta martwiła się, czy szkoła przetrwa, czy ona sama przetrwa. Czasami, w najgorsze noce, szeptała do siebie, pytając, dlaczego wciąż walczy. Odpowiedzi nie było, tylko wiatr. Nagle usłyszała pukanie. 7 mocnych, rytmicznych stuknięć, jakby ktoś ogłaszał swoje przybycie. Zamarła, dłoń na worku z mąką, serce zadrgało. Nikt nie pukał do jej drzwi od lat. Ostatnim był sąsiad, szukający zgubionego konia, ale to było przed zimą. Podeszła do drzwi, oddech widoczny w zimnym powietrzu. Czy to bandyci, wędrowcy, duchy? Drżącą ręką odsunęła zasuwę i otworzyła drzwi. Przed nią stał wysoki mężczyzna w futrze, z blizną na brodzie, śniegiem topniejącym na ramionach. To był Kałdy Różycki, właściciel pobliskiego gospodarstwa, znany w wiosce jako samotnik. Jego szare oczy patrzyły prosto, bez strachu, ale z szacunkiem. Za nim stało 6 innych mężczyzn, wszyscy w futrach, z warkoczami i naszyjnikami z kości. Komańcza, pomyślała Elżbieta, choć Silesii takie określenie brzmiało jak bajka. Byli wędrowcami, może uciekinierami, ale ich twarze nie zdradzały wrogości.
Dobry wieczór, powiedział Kałdy, jego głos głęboki jak wiatr. Przyniosłem drzewo na opał. Myślałem, że może pani potrzebuje. Elżbieta zaskoczona. Nie spodziewała się pomocy, zwłaszcza od Kałdy, którego widziała tylko raz, na targu w Opolu, milczącego i odległego. Dziękuję, odpowiedziała cicho. To bardzo miło z pani strony. Kałdy wszedł, niosąc naręcze drewna, które położył przy piecu. Inni mężczyźni zostali na progu, szanując jej przestrzeń. Rozejrzał się po szkole, puste ławki, mapa Silesii na ścianie, kurz na półkach. Zauważył, że jest sama. Czy jesteś samo? Zapytał, jego ton spokojny, ale dociekliwy. Jo, odpowiedziała Elżbieta, głosem cichym, lecz pewnym. Mój mąż zmarł kilka lat temu, a dzieci wyjechały do miasta. Kałdy skinął głową. Rozumiem, to musi być trudne. Jego słowa były proste, ale szczere, jakby znał smak straty. Elżbieta nie odpowiedziała. Nie chciała otwierać ran przed obcym. Kałdy spojrzał na nią, jakby widział więcej, niż mówiła. Przyszedłem też z propozycją, powiedział. Może pani u mnie pracować jako nauczycielka dla moich dzieci. W zamian dam pani dach nad głową i jedzenie. Elżbieta zamarła. Propozycja była jak grom z jasnego nieba. Kałdy, człowiek, o którym szeptano, że unika ludzi, oferował jej pomoc. Nie była pewna, czy może mu ufać. Jej duma, ta sama, która trzymała ją przy życiu przez te wszystkie zimy, kazała jej odmówić. Ale mróz za oknem i pusty worek z mąką mówiły co innego. Nie wiem, powiedziała, spoglądając na piec. Muszę się nad tym zastanowić. Kiedy pani zdecyduje, proszę dać mi znać, odparł Kałdy. Skinął głową i wyszedł, zostawiając za sobą ciszę i ciepło drewna w piecu. Elżbieta stała w milczeniu, patrząc na zamknięte drzwi. Myślała o jego słowach, o jego oczach, które widziały więcej, niż mówiły. Czy mogła mu zaufać? Czy mogła porzucić swoją niezależność? Wiedziała, że potrzebuje pomocy, ale myśl o zależności była jak nóż w sercu. Przez następne dni burza nie ustępowała. Elżbieta rąbała drewno, gotowała resztki zupy, patrzyła na śnieg, który zasypywał świat. Myślała o Kałdy, o jego propozycji. Z jednej strony potrzebowała dachu nad głową, z drugiej nie chciała być niczyim ciężarem. Była nauczycielką, kobietą, która uczyła dzieci czytać i pisać, mimo że świat wokół niej zdawał się zapominać o literach. W końcu, gdy zapasy były na wyczerpaniu, a mróz nie dawał za wygraną, podjęła decyzję. Przeprowadziła się do gospodarstwa Kałdy.
Jego dom był prosty, ale solidny, z drewnianymi belkami i zapachem siana. Dzieci Kałdy, Marysia, Paweł i Zosia były grzeczne, choć nieśmiałe. Elżbieta zaczęła ich uczyć, a oni słuchali jej z uwagą. Kałdy obserwował z daleka, rzadko mówił, ale jego gesty, przyniesienie wody, naprawa ławki mówiły więcej niż słowa. Z czasem Elżbieta zauważyła, że Kałdy nie jest taki, jak szeptano w wiosce. Był cichy, ale nie zimny. Jego ręce, spracowane od pracy na polu, były delikatne, gdy podawał jej kubek herbaty. Ich rozmowy były krótkie, ale szczere. Pewnego dnia, podczas wspólnego spaceru po polach, gdy śnieg wciąż leżał, ale wiatr zelżał, Kałdy opowiedział jej o swojej przeszłości. Stracił żonę, Kasię, w tragicznym pożarze. Od tamtej pory żył sam, unikając ludzi, bo każdy uśmiech przypominał mu o stracie. Elżbieta słuchała, czując, że jej własne serce otwiera się na nowo. Opowiedziała mu o Tomaszu, o tym, jak gorączka zabrała go w jedną noc, o dzieciach, które odeszły, zostawiając ją z pustką. Ich słowa, choć proste, budowały most między nimi. Nie była to miłość, jeszcze nie, ale coś głębszego, zrozumienie. Społeczność jednak zaczęła szeptać. Ludzie w wiosce, którzy kiedyś ignorowali Elżbietę, teraz plotkowali o jej życiu z Kałdy. Wdowa samotnikiem, mówili, co z tego będzie? Elżbieta czuła ich spojrzenia, gdy szła na targ. Kałdy też to zauważał, ale milczał. Wiedział, że plotki mogą zniszczyć więcej niż mróz. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli przy piecu, Kałdy spojrzał na nią. Może powinniśmy się pobrać, powiedział cicho. Dla ciebie, dla spokoju. Elżbieta zamarła. Ślub z człowiekiem, którego znała od kilku tygodni, ale w jego oczach widziała coś więcej niż propozycję. Widziała obietnicę. Kiedy śnieg ustąpił, a wiosna zaczęła szeptać przez topniejące lody, Elżbieta i Kałdy stanęli na progu czegoś nowego. Ich relacja rozwijała się powoli, jak pierwsze liście na drzewach. Elżbieta nauczała dzieci Kałdy, Marysię, Pawła i Zosię w małej izbie w jego gospodarstwie. Pomagała też w codziennych obowiązkach, nosiła wodę, karmiła kury, czasem nawet rąbała drewno, choć Kałdy zawsze protestował, mówiąc, że to jego praca. Kałdy dbał o nią, przynosząc jedzenie, naprawiając dach, upewniając się, że piec nigdy nie wygasa. Ich życie było proste, ale pełne cichego szacunku. Pewnego dnia Kałdy zachorował. Gorączka przyszła nagle, jak złodziej w nocy. Elżbieta znalazła go w łóżku, z twarzą błyszczącą od potu, oddechem płytkim. Nie wahała się.
Przygotowała ziołowe napary, które nauczyła się robić od matki, i siedziała przy nim, zmieniając mokre szmaty na jego czole. Przez całą noc czuwała, modląc się cicho, by mróz nie zabrał kolejnej osoby z jej życia. Podczas tych długich godzin Kałdy, w gorączkowym półśnie, opowiedział jej o swojej przeszłości. Stracił żonę, Kasię i brata po pożarze na polu. Od tamtej pory żył sam, unikając ludzi, bo każdy śmiech przypominał mu o tym, co stracił. Elżbieta słuchała, jej serce pękało na nowo, ale tym razem z empatią. Gdy gorączka zelżała, opowiedziała mu o Tomaszu, o tym, jak gorączka zabrała go w jedną noc, o dzieciach, które odeszły do Katowic, zostawiając ją z pustką. Ich słowa, choć bolesne, były jak nici, które zszywały ich rany. Jo rozumiem, powiedział Kałdy, jego głos słaby, ale szczery. Nie jesteś samo. Ich wspólne doświadczenia zbliżyły ich do siebie. Plotki w wiosce jednak narastały. Ludzie szeptali o wdowie i samotniku, rzucając spojrzenia na targu. Elżbieta czuła ich osąd, ale Kałdy stał u jej boku, milczący, lecz niezłomny. Pewnego wieczoru, przy piecu, zaproponował ślub. Dla ciebie, powiedział, by plotki przestały. Elżbieta spojrzała na niego, widząc w jego oczach coś więcej niż pragmatyzm. Skinęła głową. Jo, odpowiedziała. Ślub był skromny, w małej kaplicy na skraju wioski. Tylko dzieci Kałdy i kilku sąsiadów było świadkami. Elżbieta miała na sobie prostą suknię, którą znalazła na strychu, a Kałdy wyglądał poważnie, ale w jego oczach błyszczała nadzieja. Po ceremonii wrócili do gospodarstwa, gdzie dzieci przygotowały skromną ucztę, chleb, ser i wino z zeszłego roku. Tej nocy, po raz pierwszy, Elżbieta poczuła, że nie jest sama. Z czasem ich małżeństwo stało się prawdziwe. Kałdy zaczął się uśmiechać częściej, a Elżbieta śmiała się, ucząc dzieci nowych słów. Ich dom wypełnił się życiem. Pewnego dnia Elżbieta odkryła, że jest w ciąży. Gdy powiedziała o tym Kałdy, jego oczy zalśniły, jakby zobaczył słońce po długiej zimie. Będziemy rodziną, powiedział, a ona skinęła głową, czując ciepło w sercu. Urodził im się syn, Tomasz, nazwany na cześć jej zmarłego męża. Był zdrowym chłopcem, z oczami Kałdy i uśmiechem Elżbiety. Jego narodziny były jak wiosna, która przyszła po zbyt długiej zimie. Szkoła, którą Elżbieta prowadziła, zaczęła kwitnąć. Dzieci z wioski wracały, a rodzice, choć wciąż szeptali, zaczęli szanować jej pracę. Kałdy pomagał, budując nowe ławki i przynosząc książki z Opola. Społeczność nadal miała swoje zdanie. Niektórzy nigdy nie zaakceptowali ich związku, nazywając Kałdy outsiderem.
Ale Elżbieta i Kaudy ignorowali plotki. Wiedzieli, że mają siebie i Tomasza, a to było więcej, niż kiedykolwiek marzyli. Pewnego dnia, gdy siedzieli na ganku, patrząc na pola, gdzie śnieg ustąpił miejsca zieleni, Kaudy powiedział: Dziękuję, że zostałaś. Elżbieta uśmiechnęła się. Dziękuję, że przyszedłeś. Ich historia stała się legendą w wiosce, opowieścią o miłości, która zakwitła w mrozie, o dwojgu ludziach, którzy znaleźli siebie w najtrudniejszych czasach. Szkoła stała się sercem społeczności, a Elżbieta i Kaudy symbolem nadziei. Wiosna przyniosła nowe życie, nie tylko w polach, ale i w ich sercach.